Montaż jest najważniejszym elementem całej tej konstrukcji. Montaż to ludzie i to jest ta ekipa. Znajdujemy się na południu Polski. U jednego z naszych klientów będziemy montować pergolę. Spośród wielu modeli, które e, mamy w ofercie naszej firmy Pergoletta, klient e, wybrał e, model Ombra Grande. Jest to pergola, która jest jedną z najczęściej wybieranych przez e, naszych klientów. Można powiedzieć, że jest to model flagowy w naszej ofercie. Będzie to pergola wolnostojąca. Model ten charakteryzuje się bardzo dużą wytrzymałością na wiatr. To jest potwierdzone certyfikatem do stu sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Będzie to model z dachem lamelowym, obrotowym, wyposażonym dodatkowo w dwa screeny oraz oświetlenie LEDowe. Będziemy mieli dwa gniazdka zainstalowane w pergoli, ponieważ w pergolach zawsze toczy się bardzo bogate życie towarzyskie. Klient przed budową i klient po budowie to są zupełnie inni ludzie. Nasza firma to firma instalacyjna. Zajmujemy się montażem od wielu lat. Do montażu przywiązujemy szczególną uwagę. Uważamy, że jest to najważniejszy aspekt całego procesu zainstalowania pergoli. A montaż to ludzie, montaż to my.
Duża część montażu dzieje się przed samym e, naszym przyjazdem na miejsce docelowe. Jest to przygotowanie fundamentów, jest to zrobienie podłącza elektrycznego, jest to przygotowanie odwodnień. Dzięki temu, że współpracujemy z renomowanymi markami takimi jak Hilti, Bosch, Makita, nasze konstrukcje mocujemy na żywicy dwuskładnikowej od Hilti. Do zakotwienia naszej pergoli stosujemy pręty ze stali nierdzewnej, które są stosowane również w rybołówstwie, w żeglarstwie. Są to najlepsze pręty na rynku. Dzięki prętom gwintowanym ze stali nierdzewnej nasze konstrukcje przez lata stoją na jednym miejscu, nie drgają, nie przemieszczają się. Mamy do nich pełne zaufanie. Kolejnym etapem prac montażowych jest zamontowanie screenów. Screeny wytrzymują wiatr, który w porywach osiąga pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dodatkową opcją, którą możemy zastosować w naszych konstrukcjach, są to czujniki wiatru, czujnik temperatury, czujnik deszczu. Dzięki zastosowaniu czujnika wiatru nasze screeny automatycznie zwijają się do góry po przekroczeniu dopuszczalnej prędkości wiatru. Dzięki zastosowaniu czujnika deszczu, w momencie kiedy pada deszcz, dach automatycznie zamyka się samoczynnie dzięki czemu nasze meble ogrodowe pozostają suche w pergoli. Nasze pergole pionujemy i poziomujemy przez poziomicę laserową. Pozwala nam to uzyskać dokładność co do milimetra. Z klientem współpracujemy długofalowo. Nasza praca nie kończy się na zamontowaniu pergoli. Przeprowadzamy regularne serwisy konstrukcji. Dzięki temu, że nasze pergole są modułowe, w każdej chwili możemy dołożyć kolejnego screena, dodatkowe ogrzewanie, dodatkowe oświetlenie. Jesteśmy do dyspozycji klienta.
Trzeci dzień instalacji naszej pergoli, model Ombra Grande. Ekipa wyjechała, kartony posprzątane, na tarasie panuje ład i porządek. Pergola jest podłączona do instalacji elektrycznej, podłączona do odwodnień. W zasadzie możemy wstawiać meble i korzystać, zapraszać znajomych i cieszyć się życiem pod pergolą. Wszystkimi funkcjami w modelu Ombra Grande możemy sterować przy pomocy pilota lub przy pomocy smartfona. Możemy opuszczać screeny, możemy regulować dach, możemy zapalać oświetlenie, możemy używać ogrzewania. W zasadzie każda funkcja jest dowolnie sterowana. Nasze pergole są bardzo trwałe, dzięki temu klient przez wiele lat może korzystać z naszego systemu. Jeśli podoba się Państwu nasza pergola, jeśli podoba się Państwu nasza praca, zachęcamy do współpracy z nami. Mamy showroomy w Katowicach, w Warszawie, pracujemy na terenie całej Polski, a także całej Unii Europejskiej.